Stawiam, że nie wiem, po półtorej godzinie gry zacznę grać w pasjansa wykładać. Taka jest opcja, drodzy widzowie, że pasjans albo będę grał w kuku. Jeśli mam już cierpieć, to na oczach całego świata. No taka jest prawda, ja nic nie robię słabo w życiu, więc jak muszę skoczyć słabo, to czuję się w ogóle jak nie ja. Ej, ja w ten sposób się w szachy też uczyłem grać. Dostawałem wciry od lepszych, dostawałem wciry, po prostu wyciągałem wnioski. Więc tutaj ten sam schemat powinien działać. Albo i nie. <laughs> Co ty chciałeś? Arcymistrzowi donate'a dać?
Pozdro z fartem, 20 minut i na szycie.
No tak, na szczycie chyba miał być. Chyba że po 20 minutach mam się przenieść na szydełkowanie. Myślę, że ta pozycja teraz tego Jump Kinga, jak on tak leży, to jest ta pozycja moja ulubiona. No dobra, i co ja tu teraz miałem zrobić? Tapik muszę lekki zrobić, tak? Którego nie umiem robić. <laughs> Dobra, kto chce namiot? Kto chce namiot zobaczyć? <laughs> Jest! Przyszedłem do czegoś, co nie wygląda jak kanał.
No i teraz z prawej krawędzi na tę platformę to jest bardzo prosty skok.
Na wyczucie, tak?
Tak.
O!
No super.
Ledwo co.
Z prawej...
Nie!
Oj. <laughs> Dobra, nie jest źle, nie jest źle.
No i za duże czoło, za duże czoło.
<laughs> Za duży strzał.
Dobra, i te tapiki, nie? No ja nienawidzę tapików. Na maksa nienawidzę tapików.
Patrz, pomyśl, francuski pocałunek. Jakbyś pierwszy raz, wiesz, tak nieśmiale dość bym powiedział nawet.
A Max prawo, Hebi, który jest szósty na świecie, mówi, że Max prawo można.
To tapiki.
Serio?
Tak, spróbujemy. Dawaj.
Od ściany się odbije?
A nie masz kogoś tam pod ręką, kto jest pierwszy na świecie?
<laughs> Ja...
<laughs> To Chińczyk jakiś. Nie. Hebi.
Mam teraz tutaj skoczyć na ile procent w prawo?
25,5.
No, powodzenia życzę.
Dasz radę, no giga trudne.
Co, to jest trudne?
No było blisko.
<laughs>
Ale, no.
No było blisko. Nie!
No i goście...
Tak naprawdę,
Sorry, mów.
no ja mówię, że w szachach jest taki poziom, że dochodzi się do jakiegoś poziomu pewnego i potem już ciężko progresować. Przynajmniej ja tak mam, że z tego 2300 nie umiem w ogóle wyjść.
Nie no, plus jeden, plus jeden, naprawdę. No ja to... No te 900 elo. Trudna rzecz, trudna rzecz.
<laughs>
<laughs> W sumie ja tu headem jestem.
<laughs>
Mistrzem Polski w szachy obecnym jest Andrzej, znaczy Duda?
Andrzej Duda nie.
No wiem, przepraszam.
To na pewno, nie?
Bo miał inny turniej.
Sorry, nie wiem, zawsze mi się myli, przepraszam, że splamiłem tutaj.
No i tutaj taka, no tutaj nie da się tego zepsuć.
No, to potrzymaj mi piwo.
Dobra, trzymam.
<laughs> Na ile procent to było? 60 jakoś?
Tutaj chyba 65 chyba było.
Bardzo mi się podoba, że o tym rozmawiamy, jakby którykolwiek z nas to
Kurczę, nie.
Aj,
wiedział.
Za mocno, za mocno, nie, ale to zagapiłem się.
za dużo, za dużo. To było 70, to było 70.
Tak, to nie, to było 74 na luzie.
Nie, no to jest w sumie taka... IMO to jest taka podstawowa zasada trochę jak na przykład z kolejnością działań w matematyce, nie? Że najpierw tam mnożę nawiasy, potem coś ten. Szczerze nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale
<laughs>
pamiętam, że dodawanie i odejmowanie były najmniej ważne.
Co? Widzisz, jak fatalnie gram? Pewnie masz ubaw.
Dopiero przyszedłem.
Aha.
To jest, jak idzie ci lepiej niż Bartoszowi przecież, to o co chodzi?
Serio, idzie dobrze moim zdaniem.
<laughs>
Dopiero 3 godziny? Amator.
<laughs>
<laughs> Się okazało, że trzeba się umawiać telefonicznie też do weterynarza. To już w ogóle jakaś abstrakcja. Czajcie?
A wszystko dobrze u Kici jest?
Wszystko dobrze, tak. Został odrobaczony.
A to było.
Nie no, to wiesz, taka rutynowy przegląd kota.
Aha.
Kurde.
Troszkę w prawo jeszcze. Tylko tak, żebyś nie spadł.
Kozak, ty trollu.
No już dałem. Jeszcze?
Git, git. I teraz max w prawo i puść strzałki. O, dawaj.
Ej, dobra, robię.
O, dawaj. Puść to!
<laughs> Puść to!
No, jesteśmy.
I skocz sobie w prawo, takie 50% w prawo.
I żebyś tam więcej chyba.
Jakie 50, kurwa? Z 80.
70.
Nie, no co ty?
O, to fajnie, mam 50, 70, 80.
50 max.
Ewentualnie w lewo na balkon, ale to...
No na pewno nie jest... Nie, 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 no nie, nie.
Nie no, lepiej, żeby gość po prostu tam.
Nie, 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 nie.
Ale nie, w lewo na balkon, serio, bo jak się spada, to się spada na tą wieżę.
Nie.
Ale wy dupicie tyle głupoty.
<laughs> Czekajcie.
Niech się nauczy.
Z jednej strony mam Bartka 37 godzin, z drugiej strony mam Kozoka 9 minut.
Weź, walnij sobie... Nie stój.
Komu tu zaufać? O, o. Nie! Dobra, zaczyna się pajacowanie Zbigniewa.
Ajajaj.
Nie!
O Jezu.
Skok prawdy mi zepsułem. Nie! Nie!
No, straciłem tą koronę.
Widzowie, kto jeszcze nie widział mojej umywalki? Proszę bardzo, można zobaczyć.
Umywalki?
Prosto <laughs> mam umywalkę zaraz za fotelem.
O kurwa.
<laughs> Ale...
<laughs>
Nie widziałem.
A fajna umywalka, nie taka jak była w podstawówce.
No bo w celach więziennych są lepsze umywalki. Ej, kurczę, to by było coś, nie?
Kurde.
Gdyby w celach więziennych mogli ludzie streamować.
Tak, to wyobraź sobie, że faktycznie jedną z pierwszych kar, jakie musieliby odbyć, to przejście Jump Kinga.
Mhm.
Tak. A ja już pobieram...
To by nie wyszli z tego więzienia.
Ale oni mają Jump Kinga w realu, tylko wiesz, jak z więzienia uciekają, to jest taki Jump King, masz tylko...
Jezus Maria.
Bez kitu.
<laughs> To masz tylko jedną szansę, tak naprawdę.
Nie wiem jak dla ciebie, Kozok, ale dla mnie ta gra już jest przyjemna wręcz.
No dla mnie tak samo, no przecież ja teraz pobijam swoje rekordy ciągle, zajebiste to jest.
<laughs> Ta gra już jest dla mnie przyjemna.
Ciekawe, czy o szachach kiedyś ktoś tak powiedział, że cierpiał przez ileś godzin i potem nagle...
No.
Chyba nie.
<laughs> Chyba nie.
No przez godzin nie, ale przez...
Wy pamiętacie, że na przykład jak zaczynaliście grać w szachy, próbowaliście dać szewczyka albo dostawaliście szewczyka? Ja nie pamiętam takich szczegółów.
Ja nie dostawałem i nie dawałem jak coś.
No i ja tak samo.
Dużo Bulbazaura było.
<laughs> No może.
<laughs> Sadowski, ty już z pracy czy jeszcze w pracy?
Ja z gabinetu nadaję jeszcze.
<laughs>
Jeszcze z gabinetu, jeszcze mam paru pacjentów dzisiaj.
A czym się
To ty lekarzem jesteś?
Bo to pierdoleniem głupot, naprawdę.
zajmujesz, że tak spytam? <laughs> No jak gabinet, to się domyśliłem, ale konkretniej.
Nie, no tak naprawdę jest puzonistą, czyli... O
Nie no.
<laughs> Czyli bezrobotnym.
właśnie, <laughs> tak. A pan Zbigniew wie, czym się różni żadna praca od grania na puzonie?
<laughs> Nie wiem, ale pewnie zaraz się dowiem, coś czuję.
Otóż żadna praca nie hańbi. <laughs>
<laughs>
<laughs> No bardzo śmieszne, Bartosz, bardzo śmieszne.
Ja uważam, że zajebiście zabawne.
Ej, to jest dobre.
Tak.
<laughs>
<laughs> Jak już tak mówimy o
Ale pan
Aż się
puzonistach, to...
Zbigniew ma pompę.
spociłem od tego żartu.
<laughs> Dobra, słuchajcie, mam jeszcze lepszy żart o puzoniście. Czym się różni kawałek pizzy od puzonisty? Kawałek pizzy wykarmi rodzinę. Trzeba sprzedać chyba.
A pan Zbigniew podzieli moje zdanie, że jako szachista ciężko jest wyżyć, tak powiedzmy? Że to jest strasznie pewne.
Nie, znaczy powiem ci tak, no znam zawodników, co mają 1800, 1900 i z trenowania zarabiają całkiem godziwie, więc to, moim zdaniem to jest jak w życiu, jak jesteś obrotny, to zarobisz na wszystkim, no.
To jest całkiem godziwie w ogóle.
Żeby uczyć w przedszkolach czy dzieciaki, to wystarczy siła właśnie jakoś tam, no 1800 czy coś i starczy, nie?
No ja uczyłem i to był sprawdzian psychy. To już wolałbym być naprawdę poganiaczem bydła.
Jest.
Jak zrobisz go w godzinę, okej, real talk. Jak zrobisz Jump Kinga za pierwszym razem w godzinę, jeżeli, ale zrobiłeś czy zrobisz?
No. Za pierwszym razem. Zrobię, bo już <laughs> zacząłem, ty.
Ale na
Dobrze.
Zesrasz się, Sadowski.
streamie?
No normalnie.
Jeżeli zrobisz go w godzinę, stary, to
No.
Na streama?
przyjeżdżam do ciebie, kupuję ci sześciopak.
Dzisiaj będzie. <laughs> Dobra. To ale jakiś dobry mi kup ten sześciopak, to możesz już zamówić.
Wybierzesz sobie, wybierzesz sobie.
Dobra, <laughs> dobra.
Dobra, to ja podbijam stawkę, kupię ci toster.
<laughs>
<laughs> Ja, ale będzie tryhard dzisiaj, w godzinę.
Ty, jakiś gościu mi daje.
A ja dorzucę koszulkę z Bycholudów i będziesz miał zestaw na imprezę.
Ja, ale się obłowię, ty.
Ostatni skok zjebałem chyba z 9 razy.
<laughs> A to grubo.
Ale on się wydaje mega łatwy.
No. Co? No to wydaje ci się, to jest słowo klucz. Zresztą ty grasz na puzonie. To mi się wydaje, że...
<laughs>
To mi się wydawało, że z tego utrzymasz rodzinę.
Ale właśnie, nie, słuchaj, słuchaj. Tak.
Co ty chciałeś?
No, no, nie, poważnie, poważnie. Szefem
Arcymistrzowi donate'a dać?
Naprawdę,
jesteś takim
No,
Zbychu
szefem jesteś.
ej,
Kanalasz.
wydaje mi się, że to jest do zrobienia.
stary. Uda.
Niech czat napisze, co tam było wiadomość w tym, w donate'cie, bo...
Obrażali pana.
No to tym bardziej chcę usłyszeć. Obrażali, ale nie skłamali. No to jak nie skłamali, to znaczy, że nie obrażali.
<laughs> Co?
<laughs> No nie możesz kogoś obrazić, jeżeli mówisz prawdę.
No nie no, ale to może być obraźliwa prawda. Typu, no nie wiem, kozok nie myje rąk po siusianiu.
<laughs> No i to jest... I czemu to jest obraza, skoro tak jest? Nie rozumiem.
Słyszałem, że mnie obrażaliście, jak mnie nie było.
Ej, w ogóle, słucham, Nie, Kozek, nie przejmuj się.
<laughs> Nie,
A, na streamie?
Ta.
nie. Ja już jestem w namiocie prawie.
No jak już pan tyle się spierdzieli, to trzeba zejść do namiotu, żeby pokazać, że psycha nie siada. Naprawdę, to jest...
Alleluja, czemu znowu namiot i drzewa? Co zawiodło?
Nie wiem.
Czekał dla widza.
Wróciłeś! Wróciłeś i wiedziałem, co robiłeś i czego nie umyłeś. I mnie to zdekoncentrowało.
Twitter.
Ręce umyłem, a coś jeszcze miałem umyć?
<laughs> A skąd ty wiesz, o czym ja mówię? Nie, dobra, idę do namiotu, bo...
O. W namiocie duża siła tylko.
Dla widzów. O.
Kozok, czas sprawdź!
Co?
Jasny... No czas sprawdź na streamie!
Ale zrobił.
Jasna dupa.
Jasna dupa!
A co się stało?
7 minut 23 sekundy.
Kto zrobił?
Czyli tylko 8 statków.
Ja!
Silwan, no to przypał.
No to grubo.
Jasny gwint!
No nic.
To ładnie, ładnie.
To cały dzień będę grał i będę musiał się pobić.
Ja nawet nie zrobię w 7 godzin i 23 minuty.
<laughs> Ale ważne, żeby w 70, żebyś zrobił.
Najlepsze jest to, że teraz w końcu mogę wstać od komputera i zacząć prowadzić produktywny styl życia na ten dzień. Jeny.
<laughs> Nie, żebyś wcześniej też mógł.
Nie,
Aha.
<laughs>
to prawda. Podjąłem wybór świadomy. Czy był on dobry?
Czas pokaże.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra widzowie, w takim razie to by było na tyle z moim pajacowaniem w Jump Kinga. W takim razie jak się podobało i chcecie zobaczyć następny stream, to takowy się pojawi. Na wyczutkę. No ale na wyczutkę to ja w namiocie zaraz wyląduję.
Co ty chciałeś, arcymistrzowi donate'a dać?
H, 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 H.
<laughs> Dzięki za ha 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 ha.